Cześć, siema, z tej strony Mateusz, kolejny na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zagramy yy, w London dwa tysiące dwanaście, czyli w grze, w grę o Igrzyskach Olimpijskich właśnie w Londynie. Yy, wyszła też nowa gra o Tokio dwa tysiące dwadzieścia, jednak nie podoba mi się do końca ta gra, ten motyw tej gry bardzo też bardziej i no ta gra o wiele bardziej mi się podoba. No a jeśli chodzi o Londyn, London dwa tysiące dwanaście, no to gra zawiera bardzo dużo konkurencji, na poziomie hard jest naprawdę ich dużo i, i gra się w nią bardzo fajnie, więc mam nadzieję, mam nadzieję, że seria Wam się spodoba, bo zamierzam właśnie z nią, z niej serię zrobić. No a my już możemy przechodzić do wybierania konkurencji. No a więc wybieramy oczywiście Olympi-, Olimp-, Olympic Games, e, New Campaign, Yes, e, Hard. E, wybieramy reprezentację oczywiście, reprezentację Polski. Mamy teraz prezentację, czyli Londyn dwudziestego siódmego July dwa tysiące dwanaście Olympic Park. Ale my to na razie pominiemy, bo no to nam nie jest potrzebne. E, poinformuję Was jeszcze o tym, że jeden dzień igrzysk to będzie jeden odcinek, a jeden dzień zawiera jakby dwie konkurencje. No i nie jestem za dobry w tą grę, chociaż na poziomie hard umiem zdobywać medale, ale nie we wszystkich konkurencjach na pewno dostanę się do finału i nie zawsze będzie to wyglądało jakoś super. Ale wybieramy sobie już konkurencję, mamy do wyboru pływanie, bieg, z platformy skakanie i triple jump. Myślę, że weźmiemy sobie na początek trójskok i może te dwieście metrów. Myślę, że mogę się dostać do finału przynajmniej w tym biegu na dwieście metrów, bo trójskok nie zawsze mi wychodzi super, ale może do finału się dostaniemy. Zaczynamy. Chinua Adebayo bez tutorialu. Lecimy, lecimy. No to startujemy. Oj, trochę źle na speedlocku teraz. Zobaczymy, jak ten skok będzie wyglądał. Ojeju, dobra, nie, to nie wyszło. Bardzo źle i spóźniłem. Ale pierwszy w ogóle na osiemnaście stopni to było bardzo, bardzo źle. Teraz spróbujemy ładniej speedlockiem. Nadal ten speedlock... No nie było tak tragicznie, ale na pewno mógłbym coś tutaj poprawić. szesnaście siedemdziesiąt trzy i to jest dopiero piąte miejsce. Nie daje nam on awansu do finału. Speedlock na fulla. Nie, no nie mogę. Ojeju, bardzo źle jest. Zostało nam chyba trzy próby. Tak, trzy próby. Muszę się teraz naprawdę... Muszę naprawdę dobrze tym drążkiem manipulować. No trudno jest tym drążkiem tutaj.
Kurde, nie idzie mi tym drążkiem. Bardzo mi nie idzie tym drążkiem. Ależ było idealnie na rozbiegu, ależ tego szkoda, ależ tego szkoda. Szóste miejsce. Ile musimy mieć? siedemnaście trzydzieści. Naprawdę jest odległość, którą ja jestem na spokojnie w stanie zrobić. Skakałem ponad osiemnaście. Chyba ten ostatni sobie zepsułem. Bez spalonej próby. szesnaście pięćdziesiąt. Mm. Próba wszystko. Czy ten odcinek będzie tak krótki? Oby nie. Jest! Perfekt! Co się udało? Przepraszam, że... Nie, nie. Nie. Niestety, widzowie, przepraszam, że tak krzyknąłem, bo się ucieszyłem, że to się udało, że mamy, ale jednak siódme miejsce, nie trafiłem na belce. No i trójskok niestety, niestety nie mamy kwalifikacji. No, zepsułem, ten ostatni mogło coś tu być, bo to było w końcu trafione, ale na belce zepsułem niestety, za późno się wybiłem. Ajajaj, szkoda. No Adam Kszczot może musi właściwie podtrzymać formę. Max, set. Nie, falstartnąłem jeszcze. Dobra, teraz już trzeba się skupić. Ojeja, nie, nie było dobrze, nie było dobry start, nie był dobry start. Drugie miejsce. Straciłem trochę, ale mamy pierwsze miejsce. Czy będzie wygrana kwalifikacji? Będzie wygrana kwalifikacja, wygramy kwalifikację. Wygraliśmy kwalifikację w biegu na dwieście metrów mężczyzn. Adam Kszczot. Też zmieniłem nazwisko, imię mu i to jest po Kubikalu, więc słuchajcie, to akurat wziąłem od Kubikala, który też właśnie nagrywa tą serię. Trochę się od niego inspirowałem, bo przypomniałem sobie o tej grze. A w końcu trwają igrzyska, Polacy nie są tak źli ostatnio. Poprawili się, mają dziesięć medali, więc bardzo fajnie. A my tutaj wygrywamy z ogromną przewagą nad Brytyjczykiem Danielem Edwardsem. Adam Kszczot dwadzieścia czterdzieści cztery, zdecydowanie mogę się poprawić, jednak oby nie popełnić głupiego błędu, oby tutaj wygrać. No, Olympic Stadium, Final, Adam Kszczot, rekord świata dziewiętnaście zero trzy. Mój rekord olimpijski przy okazji też dziewiętnaście zero trzy. Ojeju, bardzo źle wystartowałem, bardzo źle wystartowałem. Ale musi być medal.
Czwarte, jest trzecie, jest trzecie! Nie, mamy czwarte nadal. Będzie bez medalu, nie mamy medalu. Mamy medal, mamy medal, jest! Mamy trzecie miejsce, zepsułem na początku, ale ratowałem to przez resztę. I mamy medal, mamy brązowy medal. No nie wyszedł mi ten pierwszy odcinek, no cóż powiedzieć. Mogło być o wiele, o wiele lepiej. Na razie bez złotego medalu zaczynamy. No w trójskoku niestety nie, nie byłem w stanie skoczyć lepiej. No nie, wysz- nie wychodziły mi te próby. Ostatnio no niestety blisko. No ale tutaj w tym biegu na dwieście metrów liczyłem na ten złoty medal. Niestety zepsułem na początku. No zobaczmy to w powtórce. Wystartowałem bardzo późno i od razu mnie wyprzedzili. Chyba Jamajczyk i Brytyjczyk tak wyglądają. Ale ja przez resztę goniłem, no i udało się dogonić tą trzecią pozycję na samym końcu. No i ważne, że jest trzecia pozycja, ważne, że jest pierwszy medal olimpijski. Adam Kszczot. No i nie będziemy tutaj oczywiście długo nad tym patrzeć, bo, bo Brytyjczyk wygrywa, drugi Niemiec, a my na trzecim miejscu i jesteśmy w tej chwili na czwartym miejscu w klasyfikacji medalowej. Brytyjczyk, Brytyjczycy wygrywają dwie konkurencje, czyli skok, yy, trójskok i właśnie bieg na dwieście metrów. A więc no mamy niestety tylko brązowy medal z tego, nie ma awansu do finału w pierwszej konkurencji. No szkoda, szkoda. Ale no co począć? Co będzie w następnym odcinku do wybrania? No albo skok w dal, albo yy, strzały z łuku, albo dwieście, sto metrów yy, pływania, no, motylkiem jakby chyba, albo podnoszenie ciężarów, albo sto metrów freestylem, albo platforma. No zobaczymy, co wybierzemy w następnym odcinku, ale to już niedługo. Ja dziękuję za ten odcinek, do następnego i cześć!